Halo, halo, cześć, witam Was Mike w nowym nagraniu a propos rewolucji na podziemnych. No i dodatkowo dorzucimy do tego typy Liga Holenderska, mega przewagę i tak dalej, i tak dalej. Najpierw sobie opowiemy o tym, co nowe, więc tak, w sumie zacznę od tego, co stare. Wbijajcie do nasz Telegram, jeżeli chcecie potestować z nami typerów lub wejść do społeczności, jest duży czat. Wbijacie tu, klikacie tu i jesteście. Oczywiście zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę, to motywuje, a przede wszystkim, no, oglądając to nie dajecie suba, nie jesteście na bieżąco, a myślę, że warto, jeżeli kogoś interesuje typerka na poważnie i zarobkowo, a nie jakieś pitu-pitu bez e, wyników. Chciałbym was zaprosić też na nowe medium, e, na kanał X, czyli stary Twitter. Postanowiłem, że założę sobie konto. Na razie tego tak nie forsuję za bardzo, ale będzie to forsowane dość mocno. Będę chciał tutaj wejść w interakcję, porozmawiać trochę o typerce, dać trochę unikatowych treści. Na przykład mogliście tu sobie e, poczytać typy, których nie było na Telegramie. To już jest coś. Będzie tutaj też trochę treści być może lifestyle'owej. Na przykład teraz, e, jutro też lecę do Neapolu, w niedzielę mecz Napoli-Juventus. Zamierzam tam coś zobaczyć, więc może coś wrzucam, bo trochę tych stadionów w Europie e, zwiedziłem, nie tylko w Polsce właśnie. I co jakiś czas gdzieś tam z pasji też do sportu latam, więc myślę, że połączenie takiej bukmacherki i promowanie serwisu podziemnych, który dostał teraz dość dużą zmianę, plus unikatowe treści, plus trochę lifestyle'u, będzie fajnym opcją, tym bardziej, że na Xie można fajnie tutaj prosperować. Mało osób z Was też pewnie korzysta z tego portalu, bo widzę po, po dołączeniach. Ja też do tej pory nie korzystałem, jakoś nie było to dla mnie. Ale też mówię, nie forsowałem. Jak ktoś chce, to wbijajcie, zapraszam Was, obserwujcie, bo myślę, że będzie warto, a content dodatkowy i unikatowy. Dobra, lecimy szybko do portalu Podziemne. No i tak, duża zmiana, która nastąpiła. Przede wszystkim programista dowiózł i to jest jedna z wielu zmian, które jeszcze wejdą na serwis. Czyli tak, własne typy, czyli ten manualny formularz, bo wiecie, tu mamy automatyczną ofertę, wybieramy sobie sport, Gdzieś tam dodajemy typ lub rozwijamy więcej i coś gramy, system rozlicza, ale no nie jest tutaj wszystko, co byście chcieli, tak? Więc wychodząc wam naprzeciw, dodałem własne typy, manualny formularz. Jest już to dostępne. Myślałem, że będzie dostępne dla każdego. I tak na początku nawet zrobiliśmy. E, mówię, fajnie, żeby każdy mógł sobie tutaj wpisywać jakieś typy, może zabłyśnie. No wiecie, dobre intencje. Z dobrych intencji niestety dobrych rzeczy nie ma, nie przekłada się to, <laughs> a, a wręcz przeciwnie, są złe. No i pokażę wam tutaj, tylko być może zmienię perspektywę, pokażę wam dobre właśnie intencje, <laughs> które szybko się skończyły. Typer Tixio osiem pięć osiem sześć dał typ twoja stara kontra twój stary, stary wygra, kurs sześćdziesiąt dziewięć, sześćset osiemdziesiąt, rozliczył sobie, bo oczywiście rozliczacie sobie też sami te typy, nawet musicie, bo inaczej też grozi upomnienie albo ban. Trzecie upomnienie to jest permaban, a czasem można takiego bana dostać od razu, no za coś tak na przykład, który, jak ten typer, który zaburzył już nam topkę, bo przy takim trafionym jednym to już jest świat i ludzie, ale jak trafiliśmy takich, nie wiem, dziesięć i sobie rozliczyliśmy, to to już jesteśmy na top top, więc programista musiał wyrzucić, no i oczywiście od razu poszedł ban, będą takie informacje, być może jeszcze graficznie będzie to fajniej wyglądało. No i cóż, no pośmiać się można, twoja stara czy twój stary wygra, miło, ale no jeżeli będą takie szkodniki na portalu, no to będzie syf, ci to będą poważnie chcieli to potraktować, będą się tylko frustrowali, więc ja to rozumiem. No i niestety została zablokowana dla użytkowników darmowych taka opcja, więc na ten moment mają ją użytkownicy premium, aby jakby dopieścić te swoje e, typy. Co z użytkownikami darmowymi jakby w ogóle chcieli? Właśnie myślałem w tym kontekście, żeby to zrobić i zrobię to w taki sposób, bo jeżeli ktoś nie będzie chciał, tutaj miał aspiracji, żeby zarabiać, ale będzie chciał mieć dla siebie jakiś formularz własnych typów, później sobie go wyciągnąć do Excela, bo taka opcja też będzie, to będzie mógł sobie wykupić za powiedzmy kilka dych, nie wiem, jak czteropak piwa, czy jak flaszka, czy jak jedna jakaś mała impreza posiadówa bardziej przy meczu, trzy, cztery, pięć dych, ustalę taką cenę i dożywotnio będzie można sobie kupić. To odstraszy osoby, które chcą robić syf, no bo nie powiecie mi, że ktoś będzie kupował co chwilę, nawet jak to będzie kosztowało, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści złotych, żeby dostać za moment bana i znowu robić płatność i znowu dać jakiś głupi komentarz, nie? Haci w D czy coś w tym stylu, no bez sens, ale no niestety tak funkcjonują masowi odbiorcy, nie każdemu <laughs> zależy tutaj na typowaniu, a no różne są pobudki ludzi. Wiemy, nie muszę wam tłumaczyć, no każdy wie, jak to wygląda obecny świat, dlatego na ten moment jest to formularz dla typerów premium, ale będzie też dostępny dla darmowych użytkowników pod warunkiem, że sobie do niego dodatkowego zapłacą, jeżeli będzie im w ogóle do czegoś potrzebny, bo tak naprawdę to wy decydujecie, czy chcecie, ja spełniam jakby wasze życzenia, rozwijając ten portal. Krótkie jakby wprowadzenie tego formularza, myślę, że wszystko proste, intuicyjne, nazwa drużyny, ligi, rodzaj typu, linie specjalne, właśnie dużo takich typerów było. No i mówiliście o tym, więc wyszedłem naprzeciw. Jeżeli chcecie wejść na serwis, chcecie trochę od mojej promocji, e, mamy grono ludzi, którzy naprawdę interesują się typerką, wybić się chociaż w tym małym gronie, e, no to zapraszam, ja z chęcią pomogę, pod warunkiem, że jesteś uczciwym typerem, dobrą robisz robotę, napisz do mnie, jeżeli masz weryfikowane gdzieś typy, utworzę ci konto premium za free, to jest jedna z części promocji właśnie tej rewolucja, promocja będzie na, na podziemnych, za moment ją omówię. Ale jeżeli nie jesteś, a chcesz po prostu sprawdzić się i zarobić, no to jednorazowa płatność dożywotnia za typera premium to jest dwieście złotych. W perspektywie tego, ile można zarobić patrząc na Mara czy na Insidera, czy nawet wcześniej na Siatkarza, czy Vision, który jest długo, no to ci najlepsi mają pięciocyfrowe sumy, niekoniecznie zawsze z jedynką z przodu. Daję do, do myślenia. Zapraszam na portal. Wrzuciliśmy różne sporty. Żużel bardzo popularny, dużo osób typuje. Nawet są freak fighty, nawet możecie dać Casio, Boxdel, jak chcecie, macie ochotę. Tyk, wpisać tutaj Fame, czy to będzie Clout, czy to będzie jakaś Gromda, czy jakaś inna, inna gala. Wszystko. Legenda. Jeżeli spełnimy warunki, link do typu weryfikacja opcjonalny. To jest taki link, który możecie pominąć, gdybyśmy chcieli pokazać gdzieś tam kurs, ale potem nie wiem, czy, czy ten link będzie dalej działał, więc jest to totalnie opcjonalne. Bukmacher, analiza, analiza też powinna być napisane, że jest opcjonalna. No i typer premium dodaje typ. Jakby dodamy typ, to jeszcze taki mikroregulamin się pokaże, który akceptujemy, więc możecie dostać ostrzeżenie od innych za nadużycia, na przykład za nieprawdziwe kursy albo za jakieś fikcyjne zdarzenia. No i jak trzy takie naruszenia, to już jest ban, a czasem od razu jest ban, zależy jaki kaliber naruszenia. Także ci, co chcą zaistnieć, myślę, że nie będą tego robić, ci, co chcą pajacować, będą musieli płacić. Niestety tak to, tak to wygląda, bo chciałem, żeby to było dostępne dla wszystkich, ale no cóż, jak ja mogłem tego nie przewidzieć, że ktoś za moment sobie zrobi jaja, ale wydarzyło się to szybciej niż nawet pomyślałem. Nie za dzień, nie za parę godzin, już od razu, w pierwszym uruchomieniu. E, także tego nie dało się inaczej w ten sposób. To nie jest moja jakby chciwość, że tutaj chcę dorobić kilka dych na tym, na formularzu, tylko traktujmy się poważnie i szanujmy się.
I tak dalej. Dobra, promocja na podziemnych, jeszcze kwestia tego typu weekendowa, w związku z tym, że jakby otwieramy nowy etap, a tych etapów będzie więcej, w drodze są profile A K O i live'y, więc będzie się działo. Na trzech segmentach będzie można zarabiać dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści procent. No i jeżeli jesteś typerem, tak jak mówię, i chcesz ze mną podziałać z naszym serwisem, to zapraszam, napisz do mnie. Jeżeli znajdziemy przestrzeń do współpracy, to myślę, że jeżeli dobrze typujesz, to będziesz z tego wszystkiego zadowolony. Insider rozbija bank w tym miesiącu, ale promocje nie tylko u Insidera, u wszystkich innych typerów, również u Mara czy u Visiona i tak dalej, i tak dalej, więc zapraszam Was serdecznie. Spójrzmy sobie jeszcze na najlepszych darmowych typerów w lutym. Tu już wcześniej miałem haczone. Dobra, są płatni, bo kończymy luty, nagrywam to w ostatnim dniu i w zasadzie w ten sam dzień to wleci. Insider, siatkarz, Jacko Baty. Jacko Baty już kolejny miesiąc fajny, wyimaginowany, typer chyba nowy, czterech obserwujących. O, widzę, że dość duże kursy gra. No, czy loteriada, czy się utrzyma, zobaczymy. Na pewno możecie obserwować tych typerów. Tak jak to wygląda. Ostatnio nagrałem filmy i z typerem z baseballa, i typerem od boksu. On nie będzie podawał dużo typów, typer od boksu i Serie A, ale pewnie będą dość dobrze przeanalizowane. Tak wygląda tutaj baseball. A zobaczymy, jak wygląda boks. I no właśnie na tej zasadzie tutaj będzie można zgłosić typ, bo widzę, że tu już użytkownik używa formularza do stawiania typów. Graficznie pewnie to poprawimy, żeby to było fajniej widoczne. Będą też procentowo, jakby ile ktoś ma automatycznych typów, a ile rozliczanych przez automat, a ile własnych. No i już gdyby się coś mi tutaj nie zgadzało, no teraz nie będę sprawdzał. Wynik rozliczony pięć siedem inningów. Bukmacher tutaj jakby podany, możemy zgłosić. No i wówczas, jeżeli ja to rozpatrzę, czy ktoś w moderacji może być warn, ale są już tutaj typy na zawodników. Bardzo dobry przykład. Mieliśmy też robić live'a, wiem, że niektórzy zapytają, nie wiem dlaczego Tomek nie dałeś mi znać do tej pory. <laughs> Trudno, życzę ci powodzenia w typowaniu. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, na podziemnych jeszcze chyba już wszystko omówiłem, więc zapraszam na promocję, zapraszam Was typerów do współpracy i zapraszam osoby do typowania lub chętnych na dobre typy. Są spore promocje. Jedziemy teraz szybko dalej do S B C.
Sport Business Consulting, czyli nasza strona, tutaj, którą prowadzę w połączeniu z Kamilem. Kamil podaje Wam bety opłacalne, zakłady. Jeżeli sobie przejdziemy szybko przez statystyki, dwadzieścia dwa typy w piłce nożnej, pięćdziesiąt siedem przecinek osiemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt procent yieldu. Piłka nożna robi furorę, praktycznie zaraz przybije single w zakupach. No ten w tym miesiącu, w lutym nam mega zaufaliście i super, że to się zwraca. Ako też ma e, bardzo świetną serię. E, nie było wiele kuponów. Zawsze pytacie przy Ako, dlaczego jest tak mało? No bo to jest dopełnienie do singli. Ako kupujecie do singli, cena jest adekwatna, proporcjonalna do singli. dziesięć kuponów w lutym, ale jaki yield, jaki zysk. Tak działają kupony Ako, żebyśmy coś dali, musi coś się opłacać. Single, flagowa grupa w lutym trzydzieści trzy przecinek osiemdziesiąt trzy. To są wszystko value bety, więc musicie podejść poważnie do gry, a możecie i tak wszystkiego nie złapać, jeden do jednego wyniku nie odtworzycie, ale kto podejdzie poważnie, to myślę, że z podatkiem jest w stanie zarobić. Sprawdźcie, sami wyróbcie sobie zdanie, albo zacznijcie od darmowych rzeczy, których też jest masa na podziemnych. I też tutaj promocja na S B C, jeżeli chcecie kupić, to w sklepie widnieją dwie promocje, sto dziewięćdziesiąt dziewięć i sto trzydzieści złotych do końca weekendu, więc śpieszcie się, dwie promocje na nowe otwarcie. Dobra, lecimy teraz do typów. Najpierw typy ode mnie. No i jak? Cztery, cztery typy, wysokie kursy. dwa tysiące dwieście profitu. Jeżeli byśmy grali po stówce moje typy, a ja daję typy komercyjne, więc nie byłoby z tym problemu. Profil przeniosę sobie na podziemne, będzie fajna funkcja na podziemny, gdzie będzie można eksport, import do Excela, robić sobie własną historię typów. Tego też nikt nie oferuje. Mam też świetny pomysł na turnieje, jak zrobić fajne turnieje. E, więc te nowe rzeczy będą wchodziły na serwis, a cztery typy ode mnie. Nie są to typy przypadkowe i to z tego, że kursy są wysokie, jeżeli ja lubię grać wysokie, bo obserwuję tą ligę, więc pokrótce analiza Sparta, Alkmaar. Myślę, że Sparta nawet jest faworytem tego meczu, patrząc jaką gra padakę Alkmaar, chociaż ta padaka Kalmarów pozwoliła i tak ograć Ajax bez problemu, bo Ajax jest tragiczny jak antyczna komedia. Więc cóż, jeżeli coś możecie grać z handicapem, to no, zwiększycie sobie prawdopodobieństwo. Myślę, że Alkmaar tego meczu nie wygra, na pewno niełatwo, jakimś fartem. Być może patrząc na ich dyspozycję, Heracles Sparta na sztucznej murawie u siebie, Almere ostatnio trochę zawiodło w tym meczu, bodajże chyba z Twente dostali mocny oklep. Nie, nie, z Twente z, z Orłami kimś, kimś przegrali. Ale patrzę na, na to, w jaki mecz to jest rangi i w zasadzie, że Heracles u siebie, myślę, że Jest faworytem, dwa przecinek siedemdziesiąt spokojnie można wziąć. Ajax Utrecht. E, tak jak mówiłem, Ajax jest tragiczny. Jeżeli oglądaliście Lanię z Bodo, to aż wstyd patrzeć, jak tak utytułowana drużyna tak się kompromituje. Mimo tego weszli dalej. Centrostrzał, fart, tysiące poprzeczek, słupków e, i dziwnych sytuacji uratowało Ajax. I tak się czuję trochę, że no, sprawiedliwość powinna być taka, że to Norwegowie powinni awansować. Dlatego też Utrecht wygrał już z Ajaxem u siebie. Zawsze dla nich ciężkim rywalem. To są mecze podwyższonego ryzyka kibicowsko i Utrecht też się piłkarsko spina. Skład ma Utrecht dobry, lepszy niż pozycja w tabeli. Ajax się nic nie gra, Henderson na ławce, Van der Schip pięcioma obrońcami. Nie ma kto na skrzydła grać i zawód goni zawód. Ten sezon lepszy już nie będzie. Wątpię, żeby się udało uratować, wejść na czwarte, a co dopiero trzecie miejsce. Tam już Twente myślę, że tego nie odda. No i z handicapem to spokojnie można próbować. Ja myślę, że nawet Utrecht pokusi się o zwycięstwo. I P S V Feyenoord, szlagier powiecie znowu, bo kurs wyższy to dlatego Feyenoord. Nie, Feyenoord dlatego, bo z Romą zagrali świetne zawody, szkoda, bo karne to loteria, przegrali tą serię nerwów. W dwumeczu nie byli gorsi, był to bardzo równy mecz, ale Roma ma piłkarzy wyższej jakości, nie oszukujmy się, ale Feyenoord jest fajnym kolektywem, mieli swoje słabsze momenty w tym sezonie. Zawsze trafiają na te zespoły Rzymu, raz oklepią Lazio, potem trafią na Romę i to są wyrównane mecze. A P S V mimo jeden siedem widzę jakiś taki lekki spadek formy i coś czuję, że Feyenoord może to wygrać, tym bardziej, że jeżeli wygra, to nabierze rozsądny jeszcze dystans do końca sezonu i byłyby jakieś szanse. Jeżeli przegra, no to już Horen mogą już sobie pogratulować mistrza i będzie, będzie ciekawie w Eindhoven. Myślę, że P S V nie jest bez szansy. Szybko lecimy do super przewagi Eredivisie. Super przewaga daje zarobić na Eredivisie. Ostatnia kolejka słaba, no ale będziemy sobie oceniać po następnych meczach. Tu jest tabela, która zostanie uzupełniona. Bundesliga, Bundesliga też ogólnie minusowo, ale całościowo jest plus, nawet bodajże z podatkiem będzie ten plus. Akcja, opcja cash out chyba najlepiej tutaj wychodzi w tym wypadku. No i nasza ekstraklasa to chyba największy minus, bo nawet nie udało się bez cash outu czegoś trafić, czyli minus dziewięćset, czyli największa kara. No i ekstraklasa będzie na srogim minusie, chociaż tak się mówi, że ta liga jest taka, że każdy z każdym może, no ale znowu też kursy nie są fantastyczne, bo wiadomo, każdy z każdym może. Lech, Legia, Pogoń trzy przecinek trzydzieści pięć na Pogoń, no jakby Legia była taką mocą w Polsce, to na tą Pogoń to powinno być osiem dziewięć.
No ale wiemy, jak jest, Legia też poza formą. Ocenimy sobie to wszystko na koniec tej rundy, a potem zobaczymy, czy wasze lajki, wyświetlenia, chęci będą współ-, będą współmierne do tego, żeby tą serię prowadzić dalej. Być może trafi się coś ciekawszego. To jest seria zabawa porównawcza, poważne granie. Zapraszam na podziemne do najlepszych typerów i na S B C do grupy z value betami, gdzie macie podane na tacy, co grać i jak grać. No i wbijajcie na Telegram i przede wszystkim portal X, żeby obserwować to, co się tu będzie działo, a będzie unikatowe typy, trochę lifestyle'owo i trochę z świata bukmacherki. Warto być. Pozdrawiam Was. Cześć.